Dzisiaj będziemy coś o grach. Mam Spidermany, trzy wersje. Jeszcze dwójkę. To już miałem wcześniej, to już przeszłem. To jeszcze nie przeszłem, bo ostatnio kupiłem wczoraj. To też kupiłem wczoraj. Spider-Man 1, Miles Morales, Spider-Man 2. Piszcie komentarze, co chcecie więcej, oczywiście. Dajcie łapkę subika, nie proszę o to. Oh, będę nagrywał live nieraz. Polecam oczywiście Brodaty Gracz. Powiem teraz o więcej o tych grach. Spider-Man 1. Grałem, było bardzo fajna gra. Właśnie dzisiaj jeszcze będę grał. Bardzo spoczko gra. Jestem teraz na tym, gdzie włamałem się do takiego chyba. Znaczy włamałem. Byłem w wentach, czyli jak w Among Usie. Szedłem w wentach i musiałem wszystkich wyeliminować. Taką babkę, ich przy takie ludzie z maskami grozili takiej pani, szukali takich aktów o czymś. I właśnie jak to miałem mówić w aktach. I oni szukali jakichś innych drogich rzeczy, grozili im. Ogólnie to jest mój debeściak. To jest chyba moja ulubiona wersja. To też jest, znaczy w sumie to jest moja ulubiona wersja, ale oprócz tej to jest ta. Miles Morales. W to nie grałem. Na PSA 5. Miles Morales, Spider-Man, Marvel, Spider-Man, Miles Morales. Od 16 roku życia. Jedynka też. Dwójka też. Tak w ogóle. Kurczę, to płyta nawet wypadła. Tak wygląda płyta od. Teraz wam pokażę, bo w sumie po kolei. Jeszcze robię, w sumie robię po kolei. Jeszcze pokażę płytę z jedynki. Gdzie jest płyta? A, jest w Xboxie. Ona wygląda tak jak tutaj podobnie, tylko trochę inaczej, no ciężko. Z Milesa Moralesa tak wygląda płyta. Tak o, wygląda płyta. Oczywiście instrukcja, coś tam, coś tam. Tył. Tutaj też tył. Teraz dwójka, czyli moja ulubiona. Potem jest ta, a na końcu jest ta. Bo w tej jeszcze nie grałem, ale mi się wydaje, że to jest taka średnia. Że lubię ją, jeżeli w nią nie grałem, ale wszystkie są fajne. Tak można powiedzieć. Oczywiście opakowanie, Spider-Man 2. Tutaj. To jest tutaj. Przeszłem całą. Jest to powieść o Spidermana i Milesa Moralesa. Tam oczywiście walczą z złoczyńcami. Jest też Harry, czyli Venom. Wcielamy się też w tego Venoma. W dwóch wcielaniach. Jeszcze Spider-Man się zmienia jeden w Venoma.
Nawet tutaj widać, ma takie Venomy na sobie, tutaj Spider-Man jedynka, znaczy Spider-Man dwójka, w sumie zwykły Spider-Man. I właśnie on się też zmienia, walczą potem z Kravenem, takim najsilniejszym. Na końcu Venom taki oryginalny zabija, jako Harry zabija Kravena. Znaczy oczywiście Venom to jest, to znaczy Venom to jest Harry. Na początku tego nie widzieli. Miles Morales i Spider-Man, czyli Peter Parker. I to tyle z tego odcinku. Widzimy się w kolejnym odcinku. Piszcie, co chcecie więcej. Proszę, piszcie, serio. Bo nie mam co robić. Właśnie wymyśliłem to na ostatnią chwilę. Bo w kolejnym odcinku też pokażę. Jutro będzie odcinek i pokażę wam jeszcze... W sumie nie, jutro jadę na ryby. Albo dobra, jutro rano nagram odcinek. Jak pokażę wam jeszcze jakąś grę. A w sumie teraz przyniosę. To jednak nie będzie. Jutro będzie odcinek z ryb. A nie, nie, jutro nie będzie przecież. Dobra, jutro nie będzie odcinka. Może będzie, ale z czegoś innego. Na razie idę po jakieś inne gry, czego jeszcze nie widzieliście w odcinkach też z gier.
Żeby nam pomogli. Sala wymaga natychmiastowego remontu. Jest dużo osób nie chodzących na wózeczkach. Ten taras jest jedyną możliwością korzystania z tego słońca. Oddychają powietrzem przede wszystkim. Kto ogląda, słucha, niech nam pomogą. My naprawdę nie mamy możliwości korzystania ze świeżego powietrza.
Wyślij SMS o treści wspieram na numer 74 365.
Gdzie ja mam, kurde?
Panie Macieju, to ja, Zofia Stefańska. Ja z księdzem Tadeuszem.
Dobra, już jestem. Mamy 1, 2, 3, 4 gry. Pierwsza gra to jest Dead Island. Nie wiem, czy na tamtym odcinku pokazywałem, ale jak pokazywałem, to mam nadzieję, że napiszecie mi w komentarzach. Tak wygląda opakowanie Dead Island. Jak się pisze? D, E, A, D, I, S, L, And. W sumie 2. Island 2. W sumie powiedziałem Dead Island, a nie Island, więc trochę daj. Day One Edition. Tutaj piszę Day One Edition, to jest nazwa. Od 18 roku życia. Jakieś tam. Tutaj są inne znaczki. Tył.
W ogóle Spidermana nie pokazałem chyba tył.
W sumie nawet nie zdziwiło mnie, że ten facet od kluczy kłamał.
Tak chyba wygląda. No i to jest taka fajna gra. Jeszcze nie grałem, czy w sumie grałem, ale tam były drobne problemy. Znaczy nie mogłem zainstalować, to już wiem, dlaczego nie grałem. Dobra. Jeszcze dzisiaj może pogram. Spidermana jedynkę na pewno pogram, więc... Sorry, że się pomyliłem z tym, że jutro coś nagram, że jutro pokażę inne gry, ale wolę dzisiaj jakiś większy odcinek, dłuższy. Jeszcze coś dzisiaj dołożę, bo chcę taki odcinek trochę jeszcze dłuższy. Payday 3. To jest na online, a właśnie nie mam online'a, więc w to jeszcze nie grałem, ale wiem, że to jest z rabunkami, tam robisz jakieś misje, Day One Edition. Kupiłem w Super Bazarze, w sumie tą grę też kupiłem w Super Bazarze i tą też. A te dwie kupiłem na Marketplace na Facebooku, ta i ta na Marketplace w Facebooku.
To ty, Jasiek, na ryby nie jechałeś?
Nie, jutro pojadę. Dobra, dziadek się pyta, czy dzisiaj na ryby nie jechałem, a to... Tak wygląda Payday 3, Day One Edition, 18 roku życia.
Jeszcze to jechał?
Właśnie płyty nie pokazałem tam gry. Więc pokażę, żeby nie było. Gazetka i płyta. Trochę odwrócę. Tu. Pięknie. Na PS5. Payday 3 Day Edition też pokażę. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem pokazać.
Na szczęście facet był niegroźny, bo pijany. Ale nie można było tego tak zostawić.
Pięknie. Płytka tak wygląda.
Ewidentnie znęcał się nad swoją matką.
Przekręcę się. To dostałem, tylko jeszcze chyba nie wpisałem. To jest na ile lat, żebym już szybko to wpisał.
Czekolada to hormon szczęścia.
To jest do 2043. Mogę to wpisać. A czy nie pamiętam, czy to wpisałem, czy nie. Raczej nie.
Wiedziałem, że pani będzie smakowało.
To się coś pudełko psuje, bo to się trochę odkleja, jak otwieram to, więc trzeba uważać. To jest najlepsza gra z tych, oprócz Spider-Manów. To jest z tych, co mam. Jeszcze mam jedną grę, ona jest tak podobna do tej, więc jakby są dwie najlepsze gry, tamte to są takie mniej. To jest WWE 2K25. Od 16 lat mam to gdzieś. Tył.
Cholera, tyle się nagadaliśmy.
Płytka to był pak z Nightmare, coś tam. Pak Bray Wyatt, sorry, nie Nightmare. Tak wygląda płytka, tak żeby było na prosto, tu pokażę tak o. 2K25, WWE, na PSA 5. Tu jakieś takie świecące fajne coś. I tyle, tak wygląda pakowanie z Romanem Reignsem. To chyba ja też pokazywałam, nie wiem, ale chyba nie. I taka fajna gra jak tamta. Fishing Planet, The Fisherman Day One Edition.
Od 3 lat życia. Uwielbiam tę grę. Ja gram praktycznie ją codziennie, może nie tak codziennie. Codziennie to teraz będę grał w Spidermana. Tak wygląda opakowanie. Od 3 lat, to jakiś znaczek też jest. A, że tu pisze, że jest 35 DLC, jakiś contenus exclusive, to kupiłem w Superbazarze. W sumie te gry Payday 3, Day Dead, to mówiłem. WWE 2K25 też kupiłem w Superbazarze, tą grę też kupiłem. Moja mama przynajmniej kupiła, bo ja nie byłem w Superbazarze. Na PS-a, nie, to nie było w Superbazarze, to chyba w Auchanie we Francji. Na PSA 4, no PSA 4 bym wolał na piątkę, ale no nie było. Tył. Tył tak wygląda. A, i to jest pak taki, dostałem z tego. Tutaj z tyłu nawet pokazuję. Tutaj. Jest tutaj też pak. Tu. To już go użyłem. I tak wygląda płytka. Jeszcze trochę przewrócę, żebyście dobrze widzieli. O, dobrze. Nie wiem dlaczego tak zrobiłem, nie jestem pewien. Oczywiście się śmieję na każdych odcinkach, bo lubię nagrywać. Aż można... Powiem wam jeszcze coś, żebym mnie jutro nie musiał nagrywać. Tylko będę płakał. Tu mój królik Tuptuś, nie wiem, chyba wam nie pokazywałem, umarł. Jest zakopany. Jest zakopany jak... Ale może mama kiedy jeszcze mi kupi królika, albo coś, jakieś inne zwierzę zoologiczne.
Jeszek, ty nie nagrywaj gry i o króliku, bo to wszystko mieszasz.
Dobra, tu nie mogę mieszać. Mama mówi, że nie mogę niczego mieszać. On to gdzieś, że mieszam. Już trwa odcinek 11 minut. Mówię, to chyba jest dobrze. Miałem go zrobić o 20, ale <laughs> nie chcę mi się, bo jak powiedziałem o króliku, nie chcę sobie przypominać. No, mam nadzieję, że mi współczujecie w komentarzach. Dajcie lajka, subskrypcję, oczywiście nie zmuszam. Na razie, pozdrawiam, Brodaty Gracz. Na razie.
To ja wezmę jedną.
Nie tą ręką, bo to mnie boli.
Okej, świetnie.
Psiu.